E, witam w szóstej części. Grajmy w Fallouta trzy z kereneo. E, od poprzedniej części strąciłem tego supermutanta. Nie pytajcie, dlaczego on tu leży. Bóg się zrobił i ładnie wyskoczył po prostu. O, dzień dobry. Dzień dobry. Daj, motherfucker. Mocno. Dobrze. Tu mamy jakieś miejsca. Że się po... zaczynam się bać, że będę musiał iść stąd, gdyż mam mało amunicji. A facet bez amunicji jest jak martwy facet. No, nie rakiet. A, popsuta. Kurde, po co ja to wziąłem? Wywal to! No dobra, tego wywieźć. Nie chcę to robić. Hm. W ogóle miejsce nie za bardzo mi się podoba, ale tu mamy worki z ciałami. O i amunicja. Dobra, noga. Hmm. W sensie amunicji do Magnuma. Optyka, kapsle. Hmm, niemiło wyglądają te samochody. Dobra. Lucy. O, stron. Co my mamy? Tak jest. I mamy chyba towarzystwo. Super mutant. Oj. Oj, oj, oj. E, to mamy w tym momencie problem. Dwa trafienia pod rząd. O nie, zaraz samochód wybuchnie, ale chociaż to jest dobry pomysł, żeby go tak zabić. Muszę się uleczyć.
Hmm. Dobrze. Teraz do domu. Teraz pytanie, skąd on strzela? Dobra, stamtąd strzela. Hmm, tylko skąd on się tam wziął? Dobrze. Hmm, ciekawe. Skąd on się wziął? Podstawa, że udało nam się zabić najsilniejszego z supermutantów, czyli mistrza. Artefakty. Uj, dużo artefaktów. Oj, złe artefakty. Na chwilę przerwę nagrywanie, za chwilę będę kontynuował. Dobrze, kontynuujmy. E, co my tu mamy? Nowe drzwi do Labor. Nie wiem, co to jest za miejsce, ale wydaje mi się, że powinniśmy już stąd iść, gdyż nie mamy amunicji. A jak widzicie, już są już tutaj najsilniejsi supermutanci, którzy nie są dla nas zbyt przyjaźni. Hmm. Coś mi się to kojarzy. Ale dobrze. E, więc przenieśmy się do Megatrony. Na razie się nie leczymy, gdyż to będzie nam potrzebne w następnym questie, że jesteśmy prawie zabici. Że mamy ranną rękę, a nie mało, trochę dużo H P mamy, ojej. Samolot!
Och, powiedz wreszcie, czy mój środek...
No, dobra.
Och, doskonale! Solidne badania w terenie, dokładne raporty i co za poświęcenie. Czego więcej można wymagać? Więc jak działał mój odstraszacz? Założę się, że jest tam czysto i bezpiecznie.
<laughs>
O, to wielka szkoda. Biedne kretoszczurki.
Biedne kretoszczurki.
Po tylu testach chyba nie da się tego poprawić.
<laughs>
Proszę, zatrzymaj go sobie. Może lepiej go wykorzystasz, co? O, a za fatygę... Proszę, oto chemikalia, które zostały po produkcji środka. Niewiele wiemy o błotniakach i o tym, jak bardzo są inteligentne i niebezpieczne. Na pewno przydałoby się... Niechętnie cię o to proszę, ale muszę zbadać skutki poważnych obrażeń fizycznych. Oczywiście nie prosiłabym cię o to, gdybym nie mogła cię potem... I to by było na tyle w kwestii drugiego roz...
Będę tego żałować, ale zajmę się ranami.
Cóż, nie mam nigdy okazji badać poważnie rannych osób. Zawsze krzyczą, żeby natychmiast ich opatrzyć, albo próbują się wykrwawić. Ale najwyraźniej potrafisz sporo wytrzymać, więc chyba nie znajdę lepszego przykładu ludzkiej anatomii i odporności na obrażenia niż ty. Następnym razem, gdy będziesz mieć poważne obrażenia, wróć do mnie, żebym mogła cię zbadać przed opatrzeniem. No bo na pewno przytrafi ci się coś.
Hmm.
Rany. Bardzo pomagasz mi w badaniach. Naprawdę, co za poświęcenie. Ranić się tylko po to, żeby zademonstrować...
Wow.
Gdy się przygotujesz, wróć do mnie z poważnymi obrażeniami. Może złamaną kończyną, czy dwoma, a ja zrobię notatki i poskładam cię do kupy. Będę na ciebie czekała z mnóstwem bandaży. Nie martw się więc. Możesz iść, się potwornie pokaleczyć. Tylko uważaj na siebie.
No się zabić, ale nie do końca.
No. O, nie traktuj tego jak celowe okaleczanie się dla mnie.
Hmm. Zaraz. To jak bardzo muszę być jeszcze okaleczony, bo mam za dużo życia. No właśnie. Okalecz się. Musisz mieć przynajmniej pięćdziesiąt procent życia lub mniej. A mam ile życia? Patrzę. No, czternaście za dużo. To nie będę tego żałował i się prędzej zabiję. Ale chyba idziemy sobie poskakać.
To nie tak. Wydaje mi się, że prędzej się zabije niż lekko skaleczę.
Jedzcie i pijcie z wód blasku, gdyż w tej starożytnej broni leży nasze zbawienie.
Także pewnie będę musiał powiedzieć trochę coś, że mnie to lekko podgryzło. Szkoda, że nie mogę psów pokazu pokazać. Gryź mnie! Gryź! Kurde, gryź! Kogoś postrzelić mnie, albo sam się postrzelić. Dobry plan.